Siemanko, ostatnio widziałem, że ktoś wrzucał jakiś post odnośnie nawijania żyłki. Ja właśnie teraz będę nawijał żyłkę. Mam tutaj żyłeczkę Prologica, już wam pokazuję. Mam tutaj żyłeczkę taką buldożera zero trzydzieści trzy. Tą żyłeczkę umieszczam w takim oto pojemniku. Ona wchodzi fajnie do tego pojemnika, jest tu nalana woda. Żyłka się nie obraca w żadną stronę. Kręci się fajnie pod obciążeniem lekko, pod obciążeniem wody. Tak to wygląda. Tutaj mam tą żyłkę przywiązaną węzłem do starej żyłki. Stara żyłka to jest po prostu podkład, ja ją zostawiam, bo nawijam tą szpulę. Szpula ma tysiąc metrów. Ja sobie tak obliczyłem, że nawijam tą jedną szpulką trzy kołowrotki Ultegra, po w sumie tam trzysta metrów gdzieś. I zaraz pokażę, czy, czy po prostu przy otwarciu kabłąka będzie nam ta żyłka nowa spadała po nawinięciu, czy nie będzie spadała.
Mhm.
No i ja już skończyłem nawijać żyłkę. Także tak to wygląda. Mogłem troszkę mniej nawinąć, nawinąłem do pełna, żeby sprawdzić, czy będzie się sama wywijać, jak sprężyna spadać, ale nic się nie dzieje, także sobie ją klipsuję. Uważam, że jest dobrze nawinięte, nic nie spada. Także tyle. Trzymajcie się, hej!